Mecz 14. kolejki trzeciej ligi pomiędzy Olimpią Zambrów a Czarnymi Olecko krótko można by było skrócić w słowach: 4 bramki i dwóch zawodników w szpitalu. Zanim jednak kibice obejrzeli pierwszy raz karetkę pogotowia, mogli podziwiać gola zdobytego przez Wojciecha Kobeszko. Olimpia się cieszy, nie zabezpiecza tyłów i goście za sprawą Bartosza Stachelskiego szybko wyrównują. Olimpia dała swoją odpowiedź na tę bramkę też szybko, bo 6 minut później po rzucie rożnym piłka nie niepokojona przez nikogo wpada do bramki piłkarzy z Olecka. Gol zaliczony Jarosławowi Modelewskiemu. I na tym pierwsza połowa mogłaby się skończyć, gdyby nie walka głowami o piłkę, wskutek której Pawła Olszewskiego z boiska musiało zabrać pogotowie. W drugiej połowie na murawie znów pojawia się karetka. Tym razem urazu doznał strzelec bramki dla gości Bartosz Stachelski. Gra po wymuszonej przerwie dalej jest bardzo zażarta, ale błąd popełnia bramkarz gości i Wojtek Kobeszko znów wpisuje się na listę strzelców. Olimpia Zambrów wygrywa z Czarnym Olecko 3-1.
Dużo walki było, choć bramki na pewno nie padały po płynnych jakichś akcjach, a raczej po błędach w obronie naszej lub przeciwnika. No, ale mówię, najważniejsze są 3 punkty, dopisujemy je i jesteśmy dalej w czołówce i bardzo nas to cieszy.
Za tydzień Olimpia Zambrów zmierzy się na własnym boisku z MKS-em Korsze.